Dzień dobry moi kochani, witam was serdecznie na moim kanale Kolorowy Ptaszek. Kochani, ja już jestem w jednym makijażu, który zobaczycie w tym filmie, ale czy to będzie pierwszy makijaż, czy to będzie drugi, zobaczymy. Słuchajcie, zobaczycie tutaj trzy makijaże wykonane paletą Nudetrals od Cosmic Brushes. A jak się prezentuje paleta, to zobaczycie za chwilę, moi kochani, w dalszej części filmu, a teraz zróbcie sobie coś dobrego do picia i oczywiście zapraszam was na film. Moi kochani, zanim zaczniemy się malować i tworzyć pierwszy makijaż tą paletą Nudetrals, to oczywiście pokażę wam swatche, zaprezentuję tą paletę. Marka Cosmic Brushes jest to marka z Wielkiej Brytanii, także ja tutaj cieszę się bardzo, ponieważ mam dobry dostęp do tej marki, nie muszę długo czekać na palety. To jest marka niezależna, która tworzy naprawdę bardzo, bardzo kolorowe palety. Teraz wyszli z taką bardzo nową kolekcją, bardzo ciekawą, bo stworzyli dwie palety Nudetrals, ale oczywiście w tej kolekcji wyszła też paleta Cooltrals, paleta ciepła i paleta chłodna. Dziś zaczniemy sobie od tej ciepłej palety. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam Cię do subskrypcji, aby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem na moim kanale. Jeżeli jesteś ciekaw tej palety, ja pokażę Ci, jak wygląda w środku, albo albo nie pokażę. Subskrybuj kanał i zobaczysz, jak paleta wygląda. A dziś, słuchajcie, zajmiemy się tą ciepłą paletą. Mam takie wrażenie, że ona jest bardziej letnia. Jeżeli chodzi o paletę Nudetrals, ona jest w tym momencie niedostępna, ale na stronie widnieje informacja, że pod koniec września uzupełnią zapasy tej palety. Tak, słuchajcie, wygląda ta paleta z bliska. Ja tu jest jeszcze w opakowaniu tym kartonowym. Jeżeli chodzi o opakowanie kartonowe, no to ono się jakoś specjalnie nie zmieniło. Wydaje mi się, że jak za tą cenę, no to też nie możemy wymagać, chociaż w tej Cooltrans to się troszkę zdenerwowałam. No i tutaj już sama paleta. Paleta zawiera dwadzieścia cieni, dwanaście matów, osiem cieni metalicznych i dwa z tych właśnie metalicznych cieni to są multichromy. W palecie mamy również lustereczko, ale ja je po prostu zakrywam, bo byście tutaj mi wszystko zobaczyli. Jestem zdenerwowana, <laughs> ponieważ ten cień tutaj, ten ciemny, on mi przyszedł wykruszony. Tu jest jeszcze ok, w miarę w porządku, chociaż trochę ta paleta, nie powiem, bo ona się ubrudziła. Natomiast jeżeli chodzi o paletę Cooltrals, no to tam zobaczycie, że ten cień zabrudził no praktycznie całą paletę. Nie będę jednak tego zgłaszać, ponieważ tam w ogóle są tak dziwnie przyklejone cienie, ale to wam tam pokażę wszystko. Natomiast nie będę tego zgłaszać, bo po prostu czekanie, jeżeli oni by po prostu rozpatrzyli jakąś wymianę tej palety czy cokolwiek, nie chce mi się na to czekać, chcę już przetestować te palety, no i po prostu jak takie przyszły, no to takie będą. Tak się prezentują swatche w tej palecie. Powiem wam szczerze, że maty troszeczkę wyglądają, jakby im brakowało życia. Błyski są takie ok, ale jeżeli chodzi o błyski od Cosmic Brushes, to jesteśmy przyzwyczajeni do czegoś mocniejszego, czegoś intensywniejszego. Poza tym po tych pierwszych zdjęciach, oni, których oni wrzucili na swoją stronę na Instagramie, to była petarda. Po prostu każdy się zastanawiał, co tam będzie i jak już zobaczyliśmy tą drugą stronę palety, a przynajmniej ja tak miałam, spodziewałam się czegoś więcej. I tak szczerze mam, jak patrzę na tą paletę i jak patrzę na te swatche, to już w ogóle opada mi wszystko. Nie będziemy się tutaj jakby kierować tymi swatchami, bo wiadomo, że kolory, swatche, próby to nie jest to samo jak cienie na oku. Mam nadzieję, że rozumiecie, bo troszeczkę gadam bez sensu, jest trochę późno. Dziś chciałabym sobie, słuchajcie, przetestować tę musztardę. Ja nie pamiętam, kiedy miałam w ogóle musztardę na oku. Na oczach mam bazę od Glam Shop, bo chciałabym ją sobie, wiecie, po prostu wykończyć. Nałożyłam sobie w międzyczasie też tutaj na środek powieki glitter glue, ponieważ zaczniemy sobie od tego błysku. Dobra, no i ja paluchem, słuchajcie, nabieram sobie ten cień. Tak wygląda, słuchajcie, na palcu ten cień, który wam teraz pokazywałam. To jest glitz, nie wiem, bo po prostu wszystko jest upaprane <laughs> tym czarnym cieniem. Obłędnie wygląda ten błysk, może tutaj, o matko, jak on się świeci. Zrobię wam jeszcze swatcha dodatkowego. Nałóżmy sobie ten cień, on tak pięknie błyszczy. No ale właśnie na oku on się tylko błyszczy. Ja tak mówię, jakbym już wszystko widziała. Natomiast tutaj chodzi o to, zrozumieją to tylko osoby, które miały Winter Wonderland. I jeżeli ktoś miał paletę Winter Wonderland, to tam było niesamowite zaskoczenie. Tam się ciągle coś działo i jesteśmy po prostu przyzwyczajeni do tego, że no jeżeli chodzi kos o Cosmic Brushes, to Cosmic Brushes zaskakuje. Chociaż może ja po prostu jestem jakoś bardzo wymagająca, nie wiem, podoba mi się ten cień. Miałam, słuchajcie, w planie nałożyć ten cień Icon, bo on jest icon jak prawdziwy icon, ale a tu się aż prosi o brąz po prostu, więc może nałożę sobie, zacznę sobie może od tego cienia, aż wam pokażę z bliska. Zacznę sobie od tego cienia, mam nadzieję, że nie przysłoniłam światła. Zacznę sobie od tego i myślę, że dołożę tego Classy też. No i sobie tutaj nabieram tego macika. Patrzcie, on po prostu pigment jest spoko, ale wiecie co, jak robiłam swatche, ja się przyczepiłam do, do matów, może zacznę się malować i ten, i będę do was mówić. Ja się przyczepiłam do matów, bo one są takie bardzo, bardzo delikatne, przynajmniej na tych swatchach. Chociaż tutaj to wygląda naprawdę dobrze, ładnie się to buduje. Nie no, bardzo ładnie to wygląda. Podoba mi się to oko strasznie. W ogóle powiem wam szczerze, że dawno nie widziałam takich cieni, y, tych, tych musztardowych w palecie i one mi tak siedzą. Nie byłabym sobą, gdybym nie zmieniła planów. Słuchajcie, mam ogromną ochotę zmieszać ten brązik, bo oczywiście zrobiłam go sobie już na drugim oku również i mam ochotę ten brązik tu mieszać z tym właśnie ikonem. Ten ikon mnie tak kusi, słuchajcie. Pracuję go sobie w pędzel, bo chcę po prostu zrobić taką małą chmureczkę. Tu go dam i przyciągnę go. Jak to pięknie wygląda, słuchajcie, nie wyobrażacie sobie, jak to pięknie wygląda. Wy to widzicie, ale po prostu jestem tak podekscytowana. Te musztardy mnie zauroczyły, słuchajcie. Minimalnie tu Tą resztką przeciągnę sobie i po prostu tutaj zrobię taką chmurkę, żeby tu tylko coś się działo. Powiem, na pierwszym makijażu poza kamerą robię drugie oko, pokazuję wam na prawym, chyba że coś gadam, no to oczywiście przedłużam na lewym, żeby było szybciej, to tak sobie wyjaśnijmy. I słuchajcie, użyję sobie teraz, bo tu się aż prosi o przyciemnienie kącika i weźmiemy sobie ten Classy. O, i teraz zobaczcie sobie między jednym a drugim. Mega, mega, takie już tutaj się robi kocurek. Zróbmy sobie dolną powiekę i tak sobie myślałam, może by przetestować więcej cieni. Może weźmiemy sobie ten cień tutaj i takim małym pędzelkiem kulkowym sobie nałożymy ten cień. To jest taka, słuchajcie, zgnita zieleń troszeczkę, bardzo jasna. Wolałabym chyba, żeby było więcej tutaj pigmentu, żeby był to taki mocniejszy cień, ale zobaczymy, może on się będzie ładnie budował. I nakładamy go sobie tutaj delikatnie na dolną powiekę. Nie chcę, żebyście wszystko widzieli, ale oczywiście troszeczkę wyszłam z wprawy. Troszkę brudno to wygląda. Dobra, w zewnętrzny kącik jeszcze sobie dołożę tego cienia. Zobaczymy, czy da się go jakoś budować. Minimalnie, wiecie? I tak, kurczę, muszę to troszeczkę rozjaśnić, bo wyszedł taki mocny wam. Powiem wam, że na lewym oku chyba mocniej mi się nałożył, albo po prostu tam jest jakoś bardziej tak sucho i tak intensywniej wygląda. No nic, troszeczkę to do rozjaśnimy. Wracamy do ukochanego cienia dzisiaj. To jest Icon. Mieszam sobie, słuchajcie, ten Icon, blenduję z tą zielenią, żeby to trochę rozjaśnić. I myślę, że to będzie taki jesienny liść na dole, taka totalna zgnilizna. Trzeba będzie to troszeczkę rozjaśnić i weźmiemy sobie ten cień tutaj. Nakładam go sobie w wewnętrznym kąciku. Jest to taki cień Radiant i mam nadzieję, że on troszeczkę to rozjaśni. Dam sobie, słuchajcie, glitter glue gdzieś tutaj na środku i dołożę tego cienia Radiant i zrobię to już poza kamerą i do was wrócę. Makijaż skończony, oczywiście wykończyłam sobie to poza kamerą, delikatnie tutaj boczki twarzy, delikatnie, bo nie chciało mi się już. Oprócz tego, że na środek tutaj na dolnej powiece dodałam cień Radiant, to jeszcze wewnętrzny kącik, stricte tylko i wyłącznie wewnętrzny kącik. Rozjaśniałam tym cieniem, jeszcze dodałam troszeczkę ten macik cheek i powiem wam, że jestem zachwycona. W sumie użyłam dzisiaj już przy pierwszym makijażu bardzo dużo kolorów. Strasznie podoba mi się, słuchajcie, ten Icon i w ogóle te dwa cienie tutaj, te musztardowe, to jest petarda. No ale dobrze, słuchajcie, sami wiecie dobrze, czego użyłam w dzisiejszym makijażu. Jest to pierwszy makijaż tą paletą. Jeszcze wam dodam tylko, że dodałam sobie tą pomadkę od Maczka, bo ona jest taka charakterystyczna, Whirl, i to jest numerek sześć dwa sześć i powiem wam, nie często jej używam, ale to tak mi pasowała, tak, taka wiecie, jesień, o, tak właśnie zrobię, przypozuję i pokażę wam ten makijaż.
Więc moi kochani, tak się prezentuje makijaż pierwszy wykonany paletą Nudetrals od Cosmic Brushes. Dajcie znać koniecznie, jak Wam się podoba. A teraz nie będę przedłużać, tylko zapraszam Was na kolejny makijaż wykonany tą paletą. Kolejny dzień, kolejny makijaż paletą Nudetrals od Cosmic Brushes i słuchajcie, użyjemy sobie dzisiaj tego zielonego błysku. On tutaj po prostu się aż patrzy na nas, <laughs> na Was i na mnie i słuchajcie, bardzo mnie kusi ten zielony błysk. Zresztą jak zobaczyłam tę paletę, no to to była miłość od pierwszego wejrzenia i bardzo chcę użyć ten cień. Ja słuchajcie, już sobie nakładam glitter primer od N Y Xa i tak samo jak wczoraj randomowo nakładam sobie tą bazę. Myślę, że dziś ten zielony błysk będzie tak takim cieniem głównym, który powinien się pierwszy rzucać w oko. Nie będę dzisiaj chyba nakładać dużo cieni, nie wiem, jeszcze zobaczymy, bo wczoraj trochę tych cieni przetestowałam. Mam tutaj papier, ręcznik papierowy, bo wczoraj jak nakładałam ten błysk, to on się strasznie osypał i dzisiaj chcę tak bardziej na czysto, więc mam nadzieję, że nie będzie Wam jakoś bardzo przeszkadzał. I lecimy, słuchajcie, z tym błyskiem. Patrzcie w ogóle, jak on wygląda. Tutaj jest zielony, tutaj taki bardziej chyba czerwony. Interesujący cień. Tak on się prezentuje na palcu. Już Wam go tutaj pokazuję bardziej. Och, przepiękny. Zrobimy sobie swatcha. To jest ten cień. Po prostu magia, magiczny. Bardzo mi się podoba, więc go sobie zaaplikuję i może nałożę palcem, tak jak wczoraj. Błyski najlepiej nakładać palcem. O mój Boże, <laughs> to jest przepiękny cień, bardzo mi się podoba. Mega. Podoba mi się, jak ten cień się zmienia, słuchajcie, w świetle. Tu jest ta czerwień, a tutaj widzę zieleń. Dołożę sobie, słuchajcie, jeszcze pędzelkiem, żeby to było równo, rozetrę sobie to wszystko ładnie. Jestem ciekawa, jak ten błysk się dzisiaj utrzyma. Wczoraj po skończonym makijażu nie zmyłam go od razu, tylko jeszcze coś tam sobie robiłam i słuchajcie, ten tutaj cień się troszeczkę odbił. Nie wiem, czy to będzie widoczne, bo ja to zauważyłam dopiero jak robiłam sobie zdjęcie tego makijażu, czyli pod koniec mojego mówienia mogłam jeszcze to mieć, pewnie, nie wiem, pewnie teraz montuję i to widzę. Już tak mi się zdarzyło, ja mam opadającą powiekę i tutaj w tym miejscu zbierają mi się cienie. Nie każdy właśnie klej y, mi trzyma te błyski, więc jeżeli macie jakiś super, hiper mocny klej do błysków, no to możecie mi właśnie polecić. Już tak mi się zdarzyło z jednym cieniem chyba w palecie Gothic, że on mi się właśnie zebrał. Nie pamiętam, który to jest cień, ale tak nie mogę sobie z nim poradzić. Natomiast jeżeli chodzi o ten cień, ten, który ja wczoraj użyłam, tą, tą musztardkę błyszczącą, jak ja już sobie dołożyłam ten cień, doklepałam później, tam sobie, wiecie, rozklepałam to, co się zebrało i później doklepałam sobie jeszcze właśnie ten cień, on już się trzymał. Przez ten czas, kiedy ja tam sobie coś tam jeszcze robiłam, tak z dwie godzinki może, no to powiem wam, że on się ładnie trzymał i nic się z tym nie stało. Fakt faktem, że tutaj jest ciepło, wiecie, jak ja to nagrywam, więc może to też wpłynęło na to, no ale tak też nie powinno być, więc jak macie jakiś klej, to polecajcie. Na górę tutaj, nad ten błysk nałożę sobie ten zielony cień, o ten tutaj. Bardzo tematy są delikatne, zobaczymy, czy da się je budować. Ten wczorajszy obok zielony, to wyszedł tak bardzo taka zgnita zieleń, tak? Ten taki jaśniutki.
Ten cień to taka trochę, wiecie, wojskowa zieleń, taka <laughs> zgnita zieleń. Zrobię sobie taką chmurkę. Wydaje mi się, że ten cień Cheek, on jest za jasny. To jest takie aż białe, słuchajcie, więc wezmę sobie ten cień Bear tutaj obok. O, on jest, on jest ładny. I delikatnie sobie tutaj przy łuku brwiowym troszeczkę rozblenduję ten właśnie militarny cień. Ten zielony. Wyłączyła mi się kamera, a nie zauważyłam. I tutaj jeszcze sobie, jak zakończyłam tego Bear nakładać, to później jeszcze ten militarny, czyli ten zielony, którego cały czas używam, dołożyłam sobie, bo tak jakby za jasno mi się wydawało. Troszeczkę musimy sobie ten zewnętrzny kącik przyciemnić i ja myślałam naprawdę o tym cieniu, tym najciemniejszym. To jest taki brązik, ale taki bardzo, bardzo ciemny. Jeszcze go nie używaliśmy. Używaliśmy trochę tych brązów wczoraj, więc myślę, że ten będzie fajnie pasował. Niedużo go dołożę i powinno być git. No i delikatnie sobie tylko przestawiam pędzel. No, powiem Wam, jest to różnica. Tego ja mówię. Jeżeli chcesz delikatnie sobie ten zewnętrzny kącik troszeczkę tylko przyciemnić, to wpracuj sobie cień w pędzel. Przykładaj sobie ten pędzel, żeby nie zrobić sobie mocnej plamy, ale coś tam, żeby było ciemniej. No i już tak fajnie to wygląda, ale nie jest też mega mocno. Dobrze, nałożyłam sobie w międzyczasie podkład i słuchajcie, yy, zmiany na oczach. Nakładałam sobie, słuchajcie, czarną kredkę na linię wodną yy, rzęs, ale nałożyłam ją sobie też troszeczkę na dolną linię i teraz oko ma takiego pazura. Nałożyłam ją do połowy, żeby nie było takiego ciężkiego oka i mam plany na to nałożyć właśnie ten cień, który nazywam cieniem militarnym, ten zielony. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał na takiej czarnej kredce. Mam wrażenie, że ta zieleń jest taka bardziej zielona, jakkolwiek to brzmi, że taka, ten kolor jest taki intensywniejszy właśnie na tej kredce. Lepiej bardziej mi się to podoba. I cofniemy się do tego cienia Bear i jego nałożymy sobie tutaj w wewnętrznym kąciku, bo nie chcę tutaj dodawać żadnego innego błysku, żeby nie zgasić tego zielonego zielonego koloru, bo jest przepiękny. I tak, moi kochani, prezentuje się już drugi makijaż. Pokazuję drugi, yo, <laughs> peace. Drugi makijaż wykonany paletą Nudetrals od Cosmic Brushes. Powiem wam, że no to ten błysk robi ogromną robotę. No, wygląda przepięknie, jest boski. Ja nie chodzę w zielonych makijażach, a dziś miałam taką mega ochotę, że po prostu spać nie mogłam. Pięknie to wygląda, bardzo, bardzo ładny makijaż. Jeszcze was tutaj przybliżę. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Nawet teraz sprawdziłam, czy, czy jakoś ten, ten błysk się zebrał, ale nie bardzo ładnie wygląda. Jeżeli chodzi o usta, bo wczoraj wam powiedziałam, co mam na ustach, to jest po prostu takie combo dzisiaj. Enigmatic od Rose Incorporated. Ona się tak prezentuje. Velvet Teddy to chyba już każdy zna, ale tak wam pokażę. I oczywiście one razem prawie podobne, jednak ta Enigmatic jest troszeczkę, troszeczkę ciemniejsza.
I przepięknie to wygląda, bardzo ładnie, naprawdę mega, mega mi się podoba ten dzisiejszy makijaż, jestem taka podekscytowana. Ale moi kochani, to nie jest ostatni makijaż wykonany tą paletą, jeszcze będziemy ją sobie testować, także dla mnie to jest dłuższa odległość czasowa, ale dla Was to tylko chwila, także raz, dwa, trzy i zapraszam Was na kolejny makijaż. Moi kochani, dziś ostatni makijaż pa- wykonany paletą Nudetrals od Cosmic Brushes. Nie mogę patrzeć na siebie w podglądzie, wyglądam jak e, moja opalenizna w zasadzie wygląda jak opalenizna pingwina Pikpoka z bajki, nie wiem, czy ktoś w ogóle kojarzy, on zawsze miał tutaj taki zjarany nos. Dekolt mam tak spieczony, że nawet nie chcę o tym gadać, masakra, tak mnie chyciło. Zakryjmy to podkładem, ale na razie słuchajcie, wykonamy sobie makijaż paletą Nudetrals i powiem wam tak, ostatnio bardzo często używam sobie tego błysku na co dzień. On jest przepiękny, bardzo mi się podoba, no i nakładam go na środek powieki i używam, słuchajcie, tego cienia Bear do zaznaczenia delikatnie, to po prostu nawet nie widać tego cienia, widać delikatny taki cień, po prostu cień zrobiony delikatny. Podkreślamy sobie załamanie i rozjaśniam sobie wewnętrzny kącik tym czykiem i czasem po prostu dodaję jeszcze ten cień touch, jak chcę mocniej, także naprawdę używam tej palety, ale ten makijaż, o którym mówię, te, te cienie, których używam, to jest bardzo delikatny, taki naprawdę dzienniak, nie tylko mój dzienniak, ale dzienniak myślę, że każdego, bardzo delikatny makijaż, który pewnie już będziecie widzieli w jakichś filmach, gdzie maluję się na szybko i chcę mieć tylko taki po prostu delikatny błysk i to jest właśnie taki biżuteryjny, bardzo ładny błysk. Natomiast dziś chciałabym użyć sobie tutaj tych fioletów róży i wykorzystać zieleń. Już robiliśmy musztardy, robiliśmy praktycznie brązów, używam cały czas, a tych jeszcze nie używaliśmy, więc może po prostu wykorzystajmy te cienie. Na oczach mam już oczywiście bazę z Glam Shop, wykorzystuję ją sobie i zazwyczaj zaczynaliśmy od błysków, dziś zaczniemy od matów. I tutaj łuk brwiowy troszeczkę zaznaczę sobie tym cieniem Chic, tak tylko troszeczkę, żeby tutaj mieć jakiś cień, zaznaczyć tą część. Następnie biorę sobie ten cień tutaj, Rumor, czy jak on tam się nazywa, i rozblendowuję nad załamaniem powieki. Bardzo ładny cień i to jest tylko po prostu jedna aplikacja cienia na pędzel. Będę chciała sobie zrobić kreskę tym cieniem Last, y, tym takim bardzo tutaj fioletowym, śliwkowym. Zobaczymy też, jak on wypadnie. I mam taki, ostatnio sobie zakupiłam w T K Maxie bardzo fajny, mega precyzyjny pędzelek, bardzo cienki, świetnie wygląda. The Spectrum A dwadzieścia cztery to jest ogólnie pędzel przeznaczony do brwi, ale ja tak naprawdę na początku, jak go znalazłam, to nie widziałam w ogóle tej szczoteczki, co niedługo myślę, że się dowiecie więcej na temat zakupów z T K Maxa. A teraz y, przetestujmy sobie ten pędzelek, no i zobaczymy na razie, jak to będzie wyglądać, jak tutaj nakładamy, słuchajcie, sam zwykły ten cień na pędzel. W razie czego mam jeszcze Duraline z Inglota przygotowany, ale zobaczymy, jak to się będzie zachowywać. Oczywiście wpracowuję sobie też jeszcze to Dokładnie, ładnie pędzel. Tak wygląda ten cień. No i jedziemy. Ja też dawno nie robiłam kreseczki, więc o wow, ten pędzelek to jest idealny. Ale cień moim zdaniem jest... A nie, ładnie można go budować. Miałam, chciałam powiedzieć, że jest delikatny, ale fajnie można go budować. Ja ostatnio, słuchajcie, nie robiłam kreski eyelinerem już dawno. Nie wiem, czy to w ogóle jeszcze by mi wyszło, a takim pędzelkiem spoko. Tu nawet jak mi z boku coś nie wyjdzie, to ja sobie później to oczyszczę sobie po prostu wacikiem z płynem micelarnym. Jeszcze troszeczkę ja sobie przyciągnę tutaj do połowy powieki. Dobra, tak to wygląda, słuchajcie, ja wiem, że kreski mogą być troszeczkę nierówne, ale wiecie, wyszłam z wprawy, natomiast to jest nieistotne. Ja sobie najpierw, tak jak widzieliście wcześniej, pracowałam cień w pędzel i zbudowałam sobie taką lekką kreskę. Ona jest teraz intensywniejsza, ponieważ razem z tym cieniem zmieszałam sobie Duraline od Inglota i powiem Wam, że tylko tutaj od zewnętrznej strony przykładałam sobie tą mieszankę właśnie i dlatego tutaj jest ciemniej, troszeczkę delikatnie, minimalnie sobie wypełniłam tą kreseczkę, ale tylko właśnie bardziej od zewnętrznej strony. Okej, słuchajcie, miałam problem z kartą, troszkę się zapełniłam, musiałam ją oczyścić, więc nie wiem, czy słyszeliście, co będziemy dalej robić. Nabrałam sobie już na pędzel ten cień Tender. Jeszcze Wam pokażę, on się troszeczkę pyli i wblendowuję sobie tutaj pędzel, wpracowuję sobie w pędzel. Tak on się tutaj prezentuje, bardzo ciemny. I troszeczkę tutaj sobie nakładam ten zewnętrzny kącik. O, może tylko tyle, bo nie chcę, żeby tutaj było tak intensywnie. Zaraz to sobie jeszcze troszeczkę rozblenduję. Dobra, teraz już nakładam, słuchajcie, glitter glue od N Y Xa. Dobra, i lecimy z błyskami. Najpierw tutaj troszeczkę sobie nałożę obok tego Tender ten cień Velvet. No i nakładam je palcami i lecimy z tym cieniem. No, ładne, ale powiem wam tak, ogólnie te fiolety, te błyski najciemniejsze, one mnie nie zachwycają. Nie są jakieś super wow. Myślę, że tyle, bo one nie są jakieś bardzo zachwycające. No i chyba polecimy właśnie z tym błyskiem. Zobaczycie sobie, jak on wygląda, ale jest naprawdę przepiękny. Chociaż ten też by tu fajnie pasował, bo ten fiolet ma złotą bazę, ale myślę, że damy sobie ten piękny taki dzienniaczek. Piękny, bardzo mi się podoba. No i nałożymy go w zewnętrznym kąciku. Wow! O, chyba za dużo nabrałam, za dużo nałożyłam. No ale cóż. No i tak to na razie wygląda. Damy sobie tutaj jakiś, słuchajcie, macik. A może najpierw dajmy sobie ten cień, który tutaj na nakładaliśmy na załamanie. Gdzie ja mam ten pędzel? No i tak będzie za jasny. Dobra, wezmę sobie na pędzel, słuchajcie, ten cień Tender. Albo wezmę sobie jakiś bardziej precyzyjny pędzel. O, to będzie lepszy pomysł. I tak nałożę go bardziej precyzyjnie, bo nie chcę tutaj już nic ciemniejszego nakładać. I tutaj po prostu go sobie wyrównam. O. Tapowanie niż rozblendowanie jest dużo lepsze, ale ja jeszcze to sobie tak trochę rozblenduję. Dobra, i wydaje mi się, że to tak zostawię. Trochę tutaj jest taka dziura pomiędzy tą kreską a błyskami, ale powiem wam, że nawet mi się to podoba. Moi kochani, i tak się prezentuje skończony makijaż. Słuchajcie, no pierwsze co się rzuca W oko, to oczywiście mój czerwony nos i tutaj już nic nie robiłam z tym dekoltem, ale żar, że tutaj rzuca się ta czerwień, dlatego troszeczkę ją tutaj schowam i zobaczcie, jak przepięknie wygląda ten makijaż dzisiaj. Myślę, że najbardziej rzuca się w oko ten cień Radiant, a ten błysk jest po prostu przepiękny, ale cały makijaż też mi się podoba i te kreski. Cień, o którym mowa, Radiant, to jest właśnie ten. Zobaczcie, jak on przepięknie wygląda. On tutaj naprawdę, myślę, że uratował ten makijaż pod tym względem, że za duże odcięcie było pomiędzy tym jasnym błyskiem, a tym właśnie fioletowym, a on te cienie tak ładnie połączył. Zobaczcie zresztą sami, jak on się tutaj mieni przepięknie. Aha, jeszcze zapomniałam, bo mówiłam wam, czego używam na usta codziennie w każdym makijażu i dziś, słuchajcie, to jest Variette od Eveline i to jest kolorek zero trzy. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, jest to dzisiaj ostatni makijaż wykonany paletą Nudetrals od Cosmic Brushes, więc y, szybciutko ją sobie podsumujemy. Jeżeli chodzi o samą paletę, no to ona teraz jest na wierzchu, ją mam, bo ona mi się bardzo podoba. Tak jak wspomniałam wcześniej, słoneczny sierpień i, i, i tak naprawdę słoneczna jesień, to jest bardzo jesienna paleta, bardzo mi się podoba, słuchajcie. Jeżeli chodzi o błyski, to oczywiście one nie zachwycają tak bardzo jak te błyski w palecie Winter Wonderland, bo myślę, że większość, większość osób, które mają paletę Winter Wonderland, no to po prostu oszalały na punkcie tych błysków. One były bardzo wyjątkowe. Tutaj nie mamy tyle wyjątkowych błysków, ale, ale są w porządku, są bardzo ładne. Chociażby ten cień Desire, w zasadzie go nie użyliśmy, widzicie, on jest taki bardzo czerwony, ale zmienia się na taką trochę musztardę, trochę zieleń. Wiele kolorów ma ten błysk, jest przepiękny. Tak samo ten Lux, on też jest piękny, ten bardzo mi się podobał, w ogóle ten zielony makijaż też był piękny. Ten tutaj Radiant też jest przepiękny, wiele makijaży możecie nimi zrobić, więc jeżeli chodzi o błyski, to one naprawdę są bardzo, bardzo ładne. Tak jak mówię, nie zachwycają, bo nie jest to coś, czego nigdy w życiu nie widzieliśmy. Jest to bardzo ładne, pięknie się błyszczy. Ten tutaj glitz też jest przepiękny w połączeniu właśnie z tą musztardą. Te dwa cienie w ogóle zachwycają, one tutaj robią dużą robotę. Najmniej mi się podobają, słuchajcie, te fiolety i zaraz tutaj wam pokażę też tutaj fiolety w palecie Gothic. Maty są średnie, ja wiem, że maty mogą być pastelowe, maty mogą być jasne i ten jest takim faktycznie jasnym matem, którego w sumie jak nakładacie więcej, to i tak ten kolor nie jest intensywniejszy. Ten mat mi się podoba, natomiast niektóre brązy są takie, że nawet jak nakładacie więcej cienia, to ten kolor się nie buduje, on nadal jest taki jasny. Powiem wam szczerze, że ja wolę bardziej napigmentowane cienie. Może tak miało być, nie mam zielonego pojęcia. Maty mi się średnio podobają. To jest oczywiście tylko i wyłącznie moja opinia, wy możecie mieć inną. Natomiast tak, błyski fajne, maty ok, uzupełniające, ale to nadal jest właśnie ok. Tak się w ogóle prezentuje paleta Gothic. Ona, wow, o, Zabezpieczenie mi tam wyleciało. No i mamy tutaj bardzo dużo fioletów, one też są, wiecie, na ciemnej bazie. Zobaczymy, który jest taki najbardziej podobny. Ten cień tutaj, Velvet, jest bardzo podobny do tego Nocturnal. Widzicie, to jest Velvet, a to jest, a to jest Nocturnal. To są te dwa cienie. I zaraz wam pokażę, jak one będą wyglądać na swatchu, ale mamy też tutaj cień Tender i myślę, że on jest troszeczkę podobny, mniej niż te dwa, do tego Powerful. I to są, słuchajcie, ten i ten. Tak samo można by się pokusić o porównanie, chociaż tu jest bardziej cieplej, tego Satin i tego tutaj Pale Moon. Nocturnal. Tak on się prezentuje. Słuchajcie, o, robimy sobie swatch. To jest Nocturnal i z palety Neutrals bierzemy sobie cień Velvet i tak one się prezentują obok siebie. Tu jest Nocturnal, a tu jest Velvet. Velvet jest troszeczkę na ciemniejszej bazie. O, tutaj jest różnica. I tak samo weźmiemy sobie ten cień Powerful. Tak on się prezentuje. No, tutaj mamy taki typowy, typowy fiolet. I cień Tender. I tutaj mamy Powerful. I tu mamy, oj, światło mi zniknęło, a tutaj mamy Tender. No, one się troszeczkę jednak różnią. Tutaj też oczywiście skrywa się jeden cień, który będę chciała porównać do cienia w palecie Cool Trans. Oczywiście film z makijażem i z paletą Cool Trans już niedługo się pojawi. Dobrze, moi kochani, dajcie znać koniecznie, jak wam się podobają makijaże wykonane tą paletą. Dajcie znać oczywiście, który makijaż wykonany paletą Nudetrals od Cosmic Brushes spodobał wam się, moi kochani, najbardziej. No i też napiszcie, co myślicie o tej palecie, czy byście ją zakupili, czy malowalibyście się takimi cieniami. Tak jak mówię, paleta Nudetrals w tym momencie jest niedostępna. Nie wiem też, kiedy będziecie oglądać ten film, może, może ktoś trafi za kilka miesięcy, ale w dniu, kiedy wrzucam ten film i kiedy nagrywam, to paleta jest niedostępna i będzie dostępna pod koniec września. Oczywiście zostawię wam link pod filmem do tej palety. Moi kochani, teraz będziemy się już żegnać. Oczywiście czekam na was w komentarzach. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie. Życzę wam oczywiście jak zawsze miłego poranka, popołudnia, wieczora. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego. Ściskam was. Buziaki.